Witaj na kanale Piotrek Uczy, gdzie to matematyka rządzi się swoimi prawami, a ja jestem tu po to, aby przemalować twoje czarne myśli o niej na żółte, dokładnie takie jak moja bluza. Założyłem ten kanał po to, aby pomóc Ci przygotować się do dowolnego egzaminu z matematyki w Twoim życiu. Czy to jest matura, czy egzamin ósmoklasisty, czy może po prostu sprawdzian albo klasówka w szkole. Kanałów matematycznych jest już dużo, ale uważam, że nigdy nie jest za wiele, ponieważ im większy masz wybór, tym możesz lepiej dopasować nauczyciela do swoich potrzeb. A uważam, że sekretem dobrych wyników tak naprawdę nie jest jakaś twoja wrodzona umiejętność em, i wrodzone zdolności matematyczne, szczególnie na tym poziomie do matury podstawowej, a po prostu twoja zwykła ludzka chęć do tej nauki oraz sposób przekazywania wiedzy. Ja próbuję przekazywać tą wiedzę w sposób jak najbardziej jasny i zrozumiały, od ucznia do ucznia. Sam jestem studentem, czyli uczniem szkoły wyższej i mam nadzieję, że trafi to do Ciebie. Staram się najlepiej jak potrafię. Jeżeli em, poczujesz, że to z Tobą rezonuje, to zapraszam Cię także na indywidualne lekcje ze mną, na korepetycje w cenie pięćdziesiąt złotych za godzinę. Jeżeli zgłosisz się na nie w grupie, no to wtedy są one jeszcze tańsze, tak? To już ustalimy wtedy indywidualnie. Mam nadzieję, że znajdziesz na tym kanale wiele wartościowej wiedzy i wiele wartościowych informacji przekazywanych w ciekawy sposób, mm, że Cię nie, nie zanudzę, tak? I, i że uda Ci się ze mną dobre wyniki osiągnąć na y, wymarzonym y, poziomie Twoim, tak? sto procent Twoich możliwości, o to walczymy tutaj. Dlatego zapraszam Cię do eksplorowania mojego kanału. No i co? Do zobaczenia w jakimś odcinku. Cześć!